O tym, co myślą, co czują, czego pragną, o czym marzą. Wywiady z ludźmi z różnych kultur, z różnych stron świata. Spotkania kultur o relacjach międzyludzkich. Podcast, na który zapraszam w imieniu swoim i wszystkich obecnych i przyszłych rozmówców. Agnieszka Pietruszka. Po wielu latach podróży wśród i życia wśród różnych kultur na różnych kontynentach odkryłam, że inność jest wielką wartością, kiedy ocenianie zamienimy na odkrywanie, do czego bardzo wszystkich Państwa zapraszam. Dla mnie odmienność kulturowa nie jest związana jedynie z geograficznym położeniem. Odmienną kulturą jest drugi człowiek z innym niż nasz sposobem myślenia, mówienia, odczuwania świata. Nasza sąsiadka, nasz przyjaciel, mężczyzna i kobieta, dziecko i dorosły. Moimi gośćmi będą ludzie, którzy pochodzą z różnych kultur, z różnych stron świata, ale także ludzie, którzy myślą inaczej. Jest bowiem coś, co nas łączy, niezależnie od tego, gdzie żyjemy, co robimy, kim jesteśmy. Odnalezienie tego, co nas łączy, jest początkiem dialogu. Zapraszam do poszukiwania i tworzenia wspólnego języka, którym możemy się porozumieć w naszych różnicach. Odkryłam, że prawdziwa zmiana przychodzi przez zrozumienie. Nauczyły mnie tego dzieci w Ganie. Spędziłam z nimi 2 lata, pracując w ośrodku i w szkole dla dzieci ulicy i dzieci wykorzystywanych do niewolniczej pracy. Swoją otwartością i ciekawością pokazały mi, że jest droga do rozmowy ponad kulturami, ponad wiekiem i ponad wszelkimi różnicami. Dlatego chciałam zaprosić Państwa, abyśmy razem odkrywali i poznawali nasze różne światy. Po to, aby zrozumieć, dlaczego ktoś zachowuje się tak, a nie inaczej, myśli inaczej i mówi inaczej niż my. Zrozumienie, dlaczego to robi, otworzy nam drogę do dialogu. Ta inność i różnorodność ma w sobie dla mnie pewien bardzo specyficzny rodzaj piękna.
Zapraszam serdecznie do tej podróży w głąb kultur, w głąb myśli i naszych ludzkich serc. Odkrywając innych, myślę, że odkrywamy także siebie, czego Państwu i sobie życzę. Razem zatem z ciekawością, otwartością i odwagą ruszajmy w tę podróż. Do usłyszenia.